Czasem wesoła, czasem smutna, rozjaśniam mrok i płoszę cienie. Mam różdżkę, która czyni cuda i spełnia każde me życzenie. Wszystko się teraz zdarzyć może, bo świat maleńki jest jak szpilka. Lecz cóż to? Wiatr tak huczy w borze? Czy to okrutne wycie wilka? W niezwykle pięknej okolicy, gdzie lasy, bory i dąbrowy, mieszkało bardzo miłe dziewczę, jej mama, babcia i gajowy. Jak zwykle w takiej sytuacji już wiecie, dzieci, prawie wszystko. Do bajki się wkręciło zręcznie podstępne, bardzo złe wilczysko. Wilczur przebrany w cudze szaty nagle się zjawił na podwórku. Kiedy do babci się wybierasz, pytał: czerwony mój kapturku. A ona właśnie wyruszała do chorej babci, niosąc dary. Więc szybko ruszył do dąbrowy ten sprytny chytrus, wilczur stary. Do babci pobiegł, głosik zmieniał, udawał grzeczną wnuczkę małą. Babcia niebacznie otworzyła, więc on ją zaraz łyknął całą. Przebrany w babci czepiec wielki i w jej ogromne okulary. Oszukał wnuczkę nieuważną, stosując przy tym wilcze czary. Czary, czary, mary. Najkrócej mówiąc, połknął wnuczkę i razem z babcią tkwiła w brzuchu. Więc co by było strach pomyśleć, gdyby nie było wokół zuchów. Był takim zuchem pan gajowy, który pilnował ładu w lesie. Słyszy, ktoś chrapie w domku babci, Aż echo głośno w dal się niesie. Sprawnie zadziałał pan leśniczy. Wilczur wypluwa babcię z wnuczką. Nie zdążył nawet do trzech zliczyć. Oj, ciężką będzie miał nauczkę. Choć bajka dobrze się skończyła, wszyscy są zdrowi oraz cali. Czegoś uczymy się z tej baśni. I my dorośli, i wy mali. I my dorośli, i wy mali. Nie ufaj obcym przebierańcom, mój drogi mały przyjacielu. A tych jest ciągle w naszym życiu naprawdę jeszcze bardzo wielu. Naprawdę jeszcze bardzo wielu.